Cześć, tu EzoDres i Alchemia.
Dzień dobry.
Witamy Was w odcinku o super istotach, super bohaterowie, supermoce, a rzeczywistość. O co tutaj chodzi? <laughs> Wiele osób w tych klimatach energetycznych, duchowych, szczególnie w tych właśnie ezoterycznych, dostaje różne informacje, ma jakieś wizje i albo ogląda nasze odcinki i buduje sobie na podstawie pewnych informacji jakieś czasami fantazyjne historie o sobie. Że mają jakieś właśnie supermoce, że mogą różne rzeczy.
Tak sobie pomyślałam właśnie o tym, żeby nagrać ten odcinek, <laughs> pomimo wszystko.
Bo to jest bardzo ciekawe. My mówimy pewne rzeczy, a pomimo dosyć jasno często to jest wyrażone, tak nam się przynajmniej wydaje, ale różne jednostki sklejają sobie z tego jakieś dziwne historie, jak ten świat wygląda.
Głównie o sobie.
Czyli tak, ludzie mają taką tendencję, że słuchają coś i wycinają dużą część na przykład informacji i biorą tylko te, które im pasują do jakiegoś swojego świata.
Tak. I teraz, żeby to wyjaśnić, żeby nikogo nie pokrzywdzić równocześnie, ponieważ tutaj istnieje takie niebezpieczeństwo, że po prostu dużo osób się może obrazić, a to tak nie do końca powinno wyglądać. Po prostu to jest moje spostrzeżenie <laughs> z racji tego, że no mam do czynienia z tymi osobami dość często. I też mówią mi, że na przykład jak ja mówię coś, to one to po prostu odnoszą do siebie jeden do jednego. I teraz tak. Oczywiście ja nie zakładam, że ktoś tam nie ma na przykład jakichś tam wielkich lub mniejszych lub większych doświadczeń. I tutaj też, jeżeli się ktoś ze mną spotyka i umawia, to też, jeżeli ja mu tutaj analizuję z własnego punktu widzenia to, co ja widzę, to też widzę to w takim śladzie energetycznym. I to też jest coś takiego, że istota wtedy się, osoba dowiaduje, że tam może być na jakiejś gęstości jeszcze i tak dalej, gdzie często nie rozumie na przykład tego całego konstruktu, no ale ja to wszystko tak jakby objaśniam mniej więcej.
Bo trzeba wziąć pod uwagę to, skąd my pochodzimy i z jakich wysokich wymiarów my nie bylibyśmy, to tutaj my jesteśmy ciągle w człowieku i mamy te moce takie, jak mamy, jak widać. Czyli generalnie nie za dużo tego jest. Coś tam w energii możemy widzieć, coś tam zrobić, ale generalnie to nie wygląda fantastycznie za bardzo.
Czyli mamy rączki, nóżki, główkę i po prostu chodzimy sobie i po prostu musimy przerabiać różne rzeczy.
Tak.
I teraz o ile na przykład nasze ciała są na różnych gęstościach i my nie mamy za bardzo z tym kontaktu w ogóle. Bo możemy na przykład na tej siódmej gęstości na przykład być super i w ogóle i tam robić. Natomiast żeby tutaj mieć połączenie z czymś takim, no to trzeba trochę mieć więcej niż nam się wydaje. Często też jesteśmy atakowani właśnie tą energią dezinformacji, że tak powiem, z przestrzeni, która też jest specjalnie wypuszczana, żeby też ludzie, niektórzy myśleli, że są jacyś tam lub zrobili pewne rzeczy też, no powiedzmy, że energetycznie właśnie z tego nawet najniższego poziomu, ponieważ jest to też energia ściągalna, która może być potrzebna do czegoś tam. I teraz do jakiejś tam ewentualnej operacji energetycznej większej, bo to tak mniej więcej wygląda. I teraz jest tam sobie na przykład jakaś osoba, która dowiaduje się, że ma na przykład pochodzenie, no powiedzmy jakieś tam smocze albo jakieś inne i tak dalej, to tutaj na bank nie jest tym smokiem. To żeby była <laughs> jednocześnie taka podpowiedź, że nie ma czegoś takiego, bo my nie jesteśmy, nie latamy, nie mamy skrzydełek, ani nie mamy jakiejś super skóry, ani coś w tym stylu. Nawet jak nas zabiją, to z nas mogą po prostu zrobić tam pogrzeb i tyle. I to nie zostanie użyte do jakiejś wielkiej rzeczy, powiedzmy mistycznej i nie pokarmi się tym cały naród słowiański albo coś w tym stylu. To nie ma takiej możliwości. Tutaj jesteśmy w człowieku, czyli z jakiegoś powodu się tutaj wcieliliśmy, czy to w cofnięciu w ewolucji, czy to z jakiegoś innego powodu. I tutaj zawsze też jeżeli osoba jest na przykład tak mocno naspidowana na swoją energię mocowości i ona po prostu ma jakieś tam wyobrażenia o sobie i tak dalej, to ona zazwyczaj ma bardzo dużo do przerobienia z pola normalnej psychoterapii.
I to, co powiem tutaj, jest trochę takie być może zastanawiające lub szokujące, albo coś w tym stylu, ale naprawdę bardzo dużo tych osób się nadaje na psychoterapię, a nie na przykład na to, żeby się zajmować na przykład tak zwanymi różnymi rzeczami, tak zwanymi odlecianymi w kosmos. Ponieważ ilość tak zwanego fantazjowania na te tematy, gdzie tutaj często te osoby są też inteligentne i bardzo takie też, no bym powiedziała, rozumieją różne rzeczy czasami, a czasami po prostu im wypieprza to w poziomy tak zwanej ofiary. I im większą jesteś mocną taką osobą, mocową w tej energii tak zwanej, <laughs> energii, to jesteś coraz większą ofiarą w nieprzerobionym tym akcie. Głównie to jest z pól właśnie dzieciństwa na przykład, albo coś w tym stylu. I też często, jak do mnie ktoś przychodzi, to myśli, że będzie na przykład zaraz bardzo wielkimi tymi mocami operował, a to tak nie do końca wygląda, ponieważ tutaj należy jakby w ogóle się zająć głównie życiem i powoli na przykład stąpać kawałek po kawałku, rozpoznawać pewne elementy.
Czyli alchemia bardzo często, o ile powie różne rzeczy, takie wysokie i tak dalej, to często z tymi osobami często właśnie robi podstawowe rzeczy, czyli w życie, co tam w życiu się dzieje, jak to wyczyścić, co z tym zrobić, równocześnie z tymi energetycznymi rzeczami, bo to jest połączone mentalnymi i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest taka, można powiedzieć, praca u podstaw. Najpierw trzeba zrobić jakieś rzeczy, żeby pójść dalej i żeby można było następne robić. Jeżeli my za bardzo odlatujemy, no to z tego odleciania nie za bardzo nic jest, poza tym, że możemy się czuć przez jakiś czas mentalnie dobrze, a w życiu syf, nie? <clears throat>
Czyli o ile na przykład ściągniesz sobie pieczęci, cię to odblokuje na wielu poziomach i ty się będziesz czuć na przykład lepiej, po prostu wolno w różnych aspektach, no to tutaj też to nie spowoduje, że nagle będzie, nie wiem, się działo wszystko cudownie. Tutaj jest tylko i wyłącznie umożliwienie na przykład przepustowości w życiu, czyli ty idziesz trochę lżej i tak dalej. Ale ty nie masz na przykład, nie wiem, zająć się już tylko i wyłącznie pracą w energii albo robieniem jakimiś tam rzeczy, które nie są właściwie czasami w ogóle korzystne, bo one tylko nawarstwiają jakiś tam poziom. Na przykład jeżeli tutaj wspomnę jeszcze o pieczęciach. Pieczęci na przykład bardzo mocno blokują Też lub zatrybiają nas w takim punkcie ofiary lub poczucia winy, strachu i tak dalej. I też tak zwane też często fobie energetyczne, tak zwane, gdzie też takie rzeczy takie konstrukcyjne, jak na przykład, że często te tak zwane bardzo mocne osoby mają bardzo dużo wrogów, jakichś albo niekorzystne sytuacje w życiu. To są takie tak zwane podczepy egregorowe, energoinformacyjne, różnego rodzaju rzeczy, które one będą się przyczepiać na tej strukturze, dlatego że ta osoba na przykład ma poblokowane wszystkie centra właśnie od na przykład Kościoła katolickiego. Tak to wygląda. Dopiero jak po ściągnięciu tego, to ona na przykład zaczyna normalnie żyć i ona nie musi <laughs> na przykład, nie wiem, wchodzić w jakieś wielkie rytuały energii, latać po tych warsztatach, robić tam coś, tylko po prostu zaczyna się sobą zajmować, czyli czyści te poziomy życia, odpina partnerów, robi różne rzeczy wokół siebie, bardziej się koncentruje na swoim życiu tak normalnie, czy tam cokolwiek by to miało wspólnego po prostu ze zwyczajnym życiem. I to też często jest szok, bo jak to, ja mam tylko żyć i zajmować się tutaj życiem.
No tak, właśnie, żeby <clears throat> ta duchowość dobrze funkcjonowała, to my musimy mieć życie poukładane, ono musi być dobre, musi łatwo iść jakoś, ono ma być właśnie tych partnerów jakoś tam z rodziną i z innymi osobami jakoś to poczyszczone i odpowiednio poukładane. I inne elementy, różne elementy tam muszą dobrze iść, umiejętność zarabiania, jakoś znalezienia się w społeczeństwie lub nie, ale jakoś, żeby sobie znaleźć taką dobre, żeby mieć po prostu dobre życie, takie dla nas i my dla innych również. Czyli to jest taka podstawa tej dobrej duchowości.
Oczywiście, tutaj zaznaczę jedną rzecz, że są oczywiście takie istoty na Ziemi, które są dość takie niezwykłe z zejścia. I teraz wszyscy pomyślą, że są <laughs> niezwykli z zejścia,
Ale te niezwykłe osoby też mają różne uplątania, różne problemy i też muszą sobie z tym radzić.
ale tak, i to są też normalne osoby. To nie jest tak, że one też błyszczą w jakiś tam sposób albo mają jakieś tam super, nie wiem, narzędzia do tego, żeby coś tam robić. To są też istoty, które w pewnym momencie się tam dowiadują o różnych rzeczach, one tam idą swoją ścieżką, robią i tak dalej. I to jest też ich jakby przeznaczenie, ale to nie są wszyscy. I to też takich istot jest niewiele na Ziemi i one mają jakby to poczucie u siebie od zawsze, mają jakiś tam poziom jakby tej wiedzy o sobie i to jest jakby najważniejsza rzecz. Natomiast jeżeli jesteś istotą, która się czuje bardzo mocno w pewnych momentach, a potem bardzo, bardzo słabo, albo walczy w kółko z jakimiś rzeczami, głównie z demonami, które sobie sama przysłoniła, ponieważ jej percepcja na przykład w danym momencie nie pozwalała na, że tak powiem, prawdę, to będzie na przykład to ubierać często w to, że ją służby gonią. Że jest to taki element tutaj, że służby się pojawiają, że ona jest jakaś tak super ważna i tak dalej. Tu był też element o tych...
Że jeżeli pojawiają się różne jakieś elementy, słuchamy w jakichś telewizjach niezależnych i tak dalej, że jest jakiś MK Ultra, że są właśnie jakieś służby, że są ataki na osoby i tak dalej, i tak dalej, takie historie. Jeżeli nam się pojawia, że to my mamy tak i że tutaj nas śledzą, podsłuchują, obserwują albo robią nam różne złe rzeczy, zastanowić się, czy to na pewno tak jest, na ile to jest nasz wytwór fantazyjny i żeby w tym nie utknąć, bo bardzo dużo ludzi sobie sama wytworzyła takie rzeczy i przez to cierpi niepotrzebnie, jakieś stresy, jakieś lęki, muszą uciekać przed czymś, czego w ogóle nie ma. To jest taki rodzaj trochę psychozy się nagle pojawia i łatwo w to wejść. Nie trzeba być jakąś strasznie pokręconą też osobą, żeby móc uwierzyć w takie rzeczy czasami.
Teraz tutaj jedna rzecz. Oczywiście służby, tak zwane różnego rodzaju tajne projekty, ludzie schodzący na przykład w różnych okresach czasu, tam w latach 70. i tak dalej.
I to też mogą być te rzeczy, ale na ile one funkcjonują, na jakich...
Tak.
Często te rzeczy też są tak jakby troszkę w innej czasoprzestrzeni, bym to tak powiedział.
I osobiście ja znam z dwie osoby, które rzeczywiście mają tego typu problem i dla mnie jest to problem, który one rzeczywiście to są takie osoby, które są nękane, które są manipulowane przez różnego rodzaju ezoteryczne rzeczy i tak dalej. I tutaj ja uważam, że należy wziąć pod uwagę przede wszystkim to, czyli żeby się dobrze też jakby samemu określić, żeby też się nie wpędzać w tak zwaną następną nakrętkę dezinformacji lub informacji, które są dla nas szkodliwe. Ja tutaj to nakręcę, czyli będziesz musiał to widzieć. Ja tutaj to mówię dlatego, żeby zaznaczyć ten temat i żeby też móc się przyjrzeć samemu sobie. Żeby to było jasne i oczywiste i żeby to było też w pewien sposób Coś takiego, żeby może na siebie bardziej krytycznie spojrzeć, czy rzeczywiście ja jestem na przykład tak bardzo nękana przez coś zewnętrznego, czy coś wewnętrznego na przykład. Bo to jest też często u tych takich osób właśnie coś, co w nich siedzi i one, czyli mają bardzo dużą traumę na przykład z dzieciństwa i mogą potem polecieć na tych fantazjach w bardzo dużym stopniu i stworzyć jakąś totalną, odjechaną historię i w ogóle może jeszcze ktoś im w to uwierzyć i w ogóle po prostu zaczyna się jakaś totalna masakra. Dlatego tutaj ten element tak zwanego mocowości, a Twoich możliwości na dzień dzisiejszy jest bardzo, bardzo istotny. I dlatego też tutaj to trzeba wziąć pod uwagę przy każdym, znaczy ja biorę to pod uwagę przy każdym takim rozpoznaniu i mnóstwo osób, które są dobrze też ustawionych jakby technicznie do swojego życia, bo to jest dla nich najważniejsze i ta osoba na przykład nie musi wcale nie wiadomo co robić, ona się też bardzo dobrze rozwija jakby w swoim polu działania i ona też bardzo też fajnie idzie wyżej i wyżej, tak? W takim sensie, no powiedzmy, że wyżej, czyli tak jakby, że poszerza tą świadomość. Także tak zwane osoby powiedzmy z zaburzeniami czy z jakimiś chorobami też się tak zdarza, że są i one po prostu wymagają jakby i też takiej osobie jest ciężko wytłumaczyć czasami coś, co jest na przykład najbardziej oczywistą rzeczą z oczywistych. Ja się naoglądałam w swoim życiu bardzo <laughs> dużo takich rzeczy, które były niewytłumaczalne. Na przykład nawet na swoim przykładzie ja mogę to na przykład uznać, że no jestem tam powiedzmy trochę bardziej wyjątkowa od innych, ale tylko trochę. Nie jestem na przykład fruwającą istotą, która gdzieś tam coś załatwia i tak dalej. Tak zwane też personifikowanie się do tak zwanych istot boskich. To jest też dużym błędem. Tu ja może to wyjaśnię na tym filmie. W tak zwanym zejściu z człowieka tutaj żadna istota tak zwana boska się nigdy nie wrodzi na 100%. My jesteśmy na przykład w aspekcie zejścia. Możemy mieć tam na przykład w jakimś tam horoskopie jakiś tam właśnie układ planet, które charakteryzują pod taką nazwą, że mamy dużo tego pierwiastka tak zwanego. I teraz Często są osoby, które mnie pytają, czy były na przykład albo Setem, albo Horusem, albo nie wiem tam czym tam jeszcze, co kompletnie nie jest w ogóle tutaj adekwatne. Nikt tutaj nie jest na 100% tą istotą i w ogóle branie na siebie takiej odpowiedzialności jest totalnym przypałem w ogóle. To jest jeden wielki taki poziom, który nie do końca w ogóle jest zrozumiały. I potem ta osoba w ogóle też zaburza swoje takie jakby, czyli tą swoją świadomość, powiedzmy, człowieka, bo o ile na przykład nawet może mieć na przykład na siódmej gęstości jakiś taki aspekt, ale my we wszechświecie nie jesteśmy jakby jedną tą istotą, która rządzi jakby tym całym wszechświatem, <laughs> tylko może mieć na przykład tak jakby, czyli cały egregor na przykład kreatora jest w jednym jakby punkcie i on na przykład, jeżeli się tu wradza ileś tam istot takich, powiedzmy z takim naznaczeniem, to ta istota ma niewielkie możliwości, ona może to przełożyć na przykład na jakąś tam gęstość wyżej i tam zasięgnąć tej całej kreacji lub stworzyć pewne rzeczy lub coś tam jakby przełożyć na działanie na przykład dla przestrzeni na Ziemi. Ale tutaj nikt nie jest jakby też jak dla mnie stuprocentową jakąś tam istotą właśnie, czy tam tak zwaną, no powiedzmy, boską. Tak, o ile na przykład miałam kiedyś takie rozpoznania na przykład, że widziałam jakby ten aspekt i widziałam te, czy to było kilka lat temu, czyli pierwiastki boskie tak zwane w osobie, to w tej chwili to już w ogóle jest w bardzo dużej utracie. Co też jest technicznie rzecz biorąc bardzo na ten czas możliwe, bo my też się pozbywamy, my też schodzimy z bogów. I to też jest korzystne dla nas w tym momencie, żeby się nie podpierać jakby jakimiś tam właśnie jakimiś tam nazwami czy czymś takim, ponieważ ten świat będzie też niszczony pod względem tak zwanych bogów, czyli my też schodzimy jakby z tego pułapu. Czyli to jest też duży błąd techniczny. I tutaj bym powiedziała, że w ogóle nazywanie się jakimiś tam takimi aspektami właśnie, można powiedzieć na przykład, że o, przyszedł tam, nie wiem, jakiś tam Kronos, Set albo, nie wiem, Izyda albo coś w tym stylu, ale to jest tylko jakby takie nazewnictwo, że tak powiem. Też często istoty albo osoby sobie dokładają, mówię, tej energii, tych istot jest w cholerę na Ziemi i nie wiadomo, która jest prawdziwa. Także tutaj jest, o ile ja znałam jedną jakby reinkarnację taką 1 do 1 i to rzeczywiście była bardzo duża mocowość i to było, i też są takie osoby, bo tutaj zaznaczam, żeby to nie było, że to nie. Natomiast bym powiedziała, że to naprawdę jest czasami bardzo duży wyjątek. I są takie istoty i one też mogą jakby być bardzo, bardzo wyjątkowe, ale nawet jak są tak bardzo, bardzo wyjątkowe, to i tak się urodziły tutaj, więc one tej mocowości mają tak naprawdę bardzo dużo mniej niż miały na przykład w pierwotnej wersji. Także ten odcinek jest taki żeby to trochę wyjaśniać, żeby też ludzie też idą tymi czasami jakimiś schizami swoimi, wymyślają, że tam są bogami, czy tam taka moda na to, że wszyscy jesteśmy bogami na przykład, albo coś w tym stylu, dla poprawy nastroju. Także jesteśmy ludźmi, jak na razie tutaj i też mamy takie zasoby, jakie mamy. Możemy się rozwijać, tylko żeby to też było dobrze zrozumiane, żeby nam nie odpieprzało w jakieś dziwne, mówię, kierunki, które są dla nas po prostu szkodliwe. I potem zamiast żyć, to my siedzimy i ciągle coś tam robimy, tak? Te wszystkie, nie wiem, jakieś, jak ktoś wchodzi, nie wiem, i zaczyna się zajmować magią, czarami, jest pełno tych czarownic albo coś w tym stylu, albo jest jakaś tam moda na przykład na boginię i wszyscy są boginiami, matkami ziemiami, o na przykład matka ziemia, ta matka ziemia i ta matka ziemia. Nie wiem, tutaj nie będę podawać tak zwanego kanału i tych wszystkich elementów, bo tam ta matka ziemia się pojawia. Albo idziemy na przykład jakąś też narracją, to modne słowo ostatnio na kanałach, narracją, czyli narracją mitologiczną albo coś w tym stylu i potem po prostu tworzymy jakiś właśnie taki egregor i tutaj się uważamy za, i tutaj robimy za tą ziemię wszystko i w ogóle potem jesteśmy tacy strasznie umęczeni i ledwo zipiemy, więc to też trzeba się zastanowić, kto do czego, po co, bo powiem tak, te energie, które mogą wykonać pewne rzeczy dla tak zwanych rytuałów ziemskich czy jakichś innych i tak dalej, to one nie są w ogóle też prawdopodobnie na jakichś tam, no nie wiem, na filmach w YouTubie. To też jest inna rzecz. Także tutaj też jest warto się określić, jaki my mamy też przeznaczenie na tą ziemię, czym my mamy iść, bo mówię, też jest dużo istot, które ma swoje przeznaczenie i one będą robić to do upadłego, ponieważ tak są jakby w tym ukierunkowane, ale nawet nie dlatego, że chcą, tylko że mają jakby taką świadomość, ona im nie pozwala na nic innego. Ale też to też należy jakby do zbadania też, do tego, żeby dobrze się temu przyjrzeć, żeby to po prostu zrozumieć. Co?
Zmieniłaś narrację.
Tak?
Tak, kiedyś mówiliśmy, że większość tych wysokich energii jest na YouTubie.
Ale ja nie powiedziałam nic o wysokich energiach.
A, tylko...
No, także większość tych wysokich energii jest na YouTubie. <laughs> I robi swoje generalnie, albo robi zamieszanie. No, także dziękujemy bardzo i do widzenia.
Cześć.
Pączek, kurwa mać.
Co znowu? Każesz mi siedzieć nagrywać, nagrałam.
Ojej, tak strasznie dzisiaj.
Ale jaki ty jesteś...
Tak mi strasznie, oczy mnie bolą od tych lampek.
Co? A, boś nastawiał tego i...
Czekaj.